Ja nie policzyłem, ile razy byłem uczestnikiem tych wydarzeń zamykających cykl olimpiady, bo tutaj, i dlatego zasługują na najserdeczniejsze powitanie, są bohaterowie, którzy doszli do finału. Więc oni są głównymi bohaterami dzisiejszej uroczystości. Ale sytuacja, która jest wokół Polski, stanowi bardzo ciekawą ilustrację tego, czym jest Unia Europejska i co mogłoby być. Dlatego ta lekcja poglądowa jest niezwykle istotna. Co mogłoby być z nami Polakami, gdyby nie było Unii Europejskiej, czyli gdyby nagle za wschodnią granicą Polski odtwarzały się takie, nazwałbym to imperialne pomysły, żeby odbudowywać sferę wpływów, a Polska by po prostu, tak jak Mołdowa czy Ukraina, była krajem pomiędzy właśnie tym imperium, który chce na nowo być imperium rosyjskim, a Niemcami, które mają swoje interesy, Austrią i innymi krajami z Zachodu. To bardzo ciekawe pytanie, bo jeżeli widzę w tej chwili w Unii Europejskiej sporo ludzi, którzy już się na tyle przyzwyczaili, ona się tak uzwyczajniła, ta Unia Europejska, że jest traktowana jak niemal fragment przyrody. Młodsi ludzie we Francji, w Anglii, w innych krajach sobie po prostu słabo wyobrażają świat, który nie byłby tak zorganizowany, że po prostu jeździ się bez granic, a jeździ się od lat 80., nie czując granic Unii Europejskiej i zapominając o tym, że na tym kontynencie urodziły się dwie wojny światowe. One stały się światowe, ale miały swój początek właśnie na terytorium Europy. Świętujemy, to żadne świętowanie, ale pamiętamy, 100 lat temu wybuchła pierwsza wojna światowa. Ona rozniosła się na świat, dlatego była nazywana światową, ale zaczęła się od Sarajewa, zaczęła się z Europy. Druga wojna światowa też stała się światową, z milionami ofiar, ale zaczęła się niedaleko od nas w Gdańsku. I oto na tym kontynencie narodziła się po raz pierwszy w imię pamięci o tym, co przeszły poprzednie pokolenia, współpraca wielu narodów, w tej chwili już 28 narodów, które potrafią być dumne z tego, że są Hiszpanami, czasami odróżniają, czym jest Barcelona z FC Barcelona od Realu Madryt aż za bardzo i jest z tym pewien problem, tak samo między Szkotami i Anglikami, ale po 50 latach jakoś to się wszystko nie roztopiło, a nawet wyodrębniło jeszcze bardziej. Francuz nie przestał być mniej Francuzem, albo nie przestał być mniej dumny z tego, że jest Francuzem, po prawie 60 latach tego integrowania się europejskiego. W Polakach też nie widać żadnej zmiany pod tym względem. Odwrotnie, chyba jesteśmy coraz mocniej czujemy się Polakami, coraz łatwiej się Polakom żyjącym w Szwecji, w Niemczech, W Irlandii, skąd wracam, bo w nocy wróciłem z Irlandii, czy w Niemczech, przyznawać do polskości, bo w tej chwili czerpie się z tego pewną dumę, ale też nie widać po 10 latach, żeby to się jakoś roztapiało w tej europejskości. Można być obywatelem Słupska, a wiem, że tu są ludzie z różnych regionów Polski w czasie tego finału, ale można być dumnym ze swojego Słupska, można powoli być uczestnikiem wspólnoty, która się nazywa Pomorze. Z tym jest pewien problem, dlatego że socjalizm sprawiał, że przez wiele, wiele lat te terytoria, które kiedyś miały swoje odrębności regionalne, trochę gubiły te odrębności, bo socjalizm był jak taki walec, który wyrównywał. Trochę zostało tego na Podkarpaciu, trochę Mazowsze, Wielkopolska, Śląsk, może niekiedy za mocno w tej chwili demonstruje tą swoją śląskość, ale Pomorze to jest oprócz Kaszubów, którzy siedzieli tu od dawna, to jest po prostu napływ z Wilna. Ja jestem z Lublina. Jeżeli byśmy poszperali w życiorysach mieszkańców Słupska, to pewnie byśmy odnaleźli różne części Polski. Niektóre już są za wschodnią granicą Polski i ono się dopiero rodzi, te nasze Pomorze, jako pewna tożsamość regionu. Ale to nadal nie wyklucza tego, żeby czerpać dumę z tego, że jest się mieszkańcem ładnego, historycznego Słupska, żeby się przyznawać do Pomorza, żeby się czuć bardzo Polakiem, ale jednocześnie wiedzieć, jaką niezwykłą wspólnotę w tej chwili zaoferowała nam, młodym pokoleniom, Unia Europejska, czyli czuć się też Europejczykiem. I tu ciekawa sprawa, bo ja siedząc w Brukseli w czasie tak zwanej wiosny arabskiej, myśmy bardzo mocno podglądali różne media społeczne świata arabskiego, czyli Tunezji, Egiptu, różnych krajów z drugiej strony Morza Śródziemnego, dlatego że ta rewolucja arabska, która nie spełniła w ogóle żadnych nadziei, ona bardzo mocno działa się właśnie w tych mediach społecznych. Oni się zwoływali poprzez media społeczne i tam, co ciekawe, wyłapano jedną tonację. Jeżeli pytano młodych Arabów z drugiej strony Morza Śródziemnego, jaki model życia byłby dla nich tym modelem dobrego życia, to nie odpowiadali, że im się by najbardziej podobało żyć po amerykańsku, American way of life, ani po chińsku, ani nawet tak, jak się żyje w Arabii Saudyjskiej. Jako model dobrego życia wskazywali Europę. Czyli jest coś takiego na kontynencie europejskim przy olbrzymiej różnorodności odmian bycia Europejczykiem, z czego też można być dumnym i jedno drugiego nie wyklucza. Można być dumnym ze Słupska, z Pomorza, z tego, że się jest Polakiem, ale przyznawać się bardzo mocno do europejskości. To jest niezwykłe wydarzenie w dziejach Europy, które nie jest doceniane, bo się stało fragmentem przyrody europejskiej, że na kontynencie, który dał światu olbrzymią ilość konfliktów i olbrzymie zdobycze cywilizacyjne, W pewnym momencie mądrzy ludzie zaproponowali budowę wspólnoty węgla i stali. Z tego się wzięły więzi ekonomiczne. Później narodził się klub raczej bogatych krajów, które pod parasolem amerykańskim, mając tak zwanego negatywnego integratora w postaci imperializmu sowieckiego, zbudowali wspólnotę europejską. Teraz to jest Unia Europejska, do której przyjęliśmy niedawno Chorwację jako uczestnika numer 28. Notabene w moim bardzo międzynarodowym gabinecie w Brukseli ja mam taką ciekawostkę narodowościową, mianowicie Agnieszka Drzewowska, która jest uczestnikiem tego międzynarodowego zasady gabinetu, w którym muszą być różne narodowości, jest w połowie Polką, w połowie Chorwatką. I miała od 2004 pierwsze wejście do Unii Europejskiej, a w zeszłym roku drugie wejście do Unii Europejskiej. No życzymy jej, żeby być może jako jeszcze niezamężna znalazła partnera w tych krajach, które mają szansę w przyszłości, bo są takie kraje na horyzoncie członkostwa. I wtedy, mówiąc językiem piłkarskim, a Lewandowski na zachodzie to jest bardzo piłkarskie nazwisko, byłby to hat-trick, czyli 3 razy by wprowadzała się do Unii Europejskiej, co pewnie by się nadawało do Księgi Guinnessa. Ale przy okazji tego, co dzieje się na Ukrainie, jeszcze raz można zobaczyć, jak dobrą decyzją na pokolenia było po pierwsze to, żeby stać się uczestnikiem wspólnoty obronnej NATO, a byli ludzie w Polsce, były rozgłośnie, które bardzo Polaków do tego zniechęcały, żeby być członkiem ugrupowania NATO. Równą siłą pokazywały członkostwo w Unii Europejskiej jako rodzaj zaborów Polski. W tej chwili, skorośmy nagle zobaczyli, że ten kontynent może być nie tylko kontynentem pokoju, współpracy, konsumowania funduszy europejskich, ale w nim czai się coś groźnego poza granicami. W tej chwili doceniamy decyzję taką, aby Polska była silna, zwielokrotnioną siłą 28 krajów, w tym potęg takich jak Francja, Anglia czy Niemcy. I dlatego tak trzeba patrzeć na Unię Europejską, nawet jeżeli nie reaguje z szybkością amerykańską na to, co się dzieje na Ukrainie, na Krymie, co nas bardzo boli, bo widzimy znowu te imperialne zakusy, widzimy udawanie ruchów samozwańczych ukraińskich, ale wiemy, że są inspirowane. To cały czas grozi bardzo poważnym konfliktem. Unia nie może reagować w taki sposób, jak reaguje rząd Stanów Zjednoczonych, bo rząd się zbiera i ogłasza. Na przykład bardzo dobrze, że ogłosił wczoraj sankcje, które mogą być dotkliwe dla elity czy oligarchów i rosyjskich, i ukraińskich. Unia to są rozmaite wrażliwości. Ja byłem parę dni temu w Hiszpanii i oczywiście tam ta Ukraina jest obecna, tylko oni są naprawdę daleko. W mediach hiszpańskich głównym problemem były takie ich enklawy po drugiej stronie Morza Śródziemnego, które się nazywają Ceuta i Melilla, poprzez które uchodźstwo z ubogiego kontynentu afrykańskiego stara się dostać do Europy. To był ich główny problem w tych dniach, nie Ukraina. Jeżeli by się pojechało na południe Włoch, to głównym problemem Włochów byłoby to, jak zatrzymać te dramatyczne uchodźstwo, które no prawie że wpław przez Morze Śródziemne, uciekając z Afryki ku lepszym sposobom życia w Europie, ląduje na wysepce Lampedusa, czy na Malcie, czy na Sycylii. Jeżeli by się pojechało do Grecji i Cypru, a Cypr to jest kilkadziesiąt kilometrów od Syrii, to dla nich głównym problemem byłaby wojna w Syrii, gdzie są przemieszczenia setek tysięcy ludzi. To trzeba rozumieć i szanować. Dlatego też trzeba docenić ten wysiłek polskiej dyplomacji, która poprzez to, że zbudowaliśmy sobie tak zwany trójkąt weimarski, a tu wszyscy, którzy są tacy już obkuci w tej Unii Europejskiej, to wiedzą, że to jest współpraca Paryża, Berlina z Warszawą. Żeśmy sobie zbudowali taki trójkąt weimarski, do których jesteśmy traktowani jako równorzędny partner, zwłaszcza tam, gdzie chodzi o naszą wrażliwość, a my mamy największą wrażliwość, jeśli chodzi o wyobrażenie sobie niepokojów poza wschodnią granicą, bo kiedyś byliśmy uczestnikami tej właśnie części świata. I dzięki tej właśnie współpracy, dzięki temu, że Polska awansowała do roli respektowanego partnera Berlina i Paryża, a nieco zwiędły w tej chwili atuty Madrytu, bo są w kryzysie, zwiędły atuty Włoch, bo są w kryzysie, a to są zupełnie inne potencjały gospodarcze. Nasz potencjał gospodarczy to jest 1/4 potencjału włoskiego, ciągle, pomimo tego długiego cywilizacyjnego pościgu od wielu lat. To jednak tym partnerem w tej chwili w najważniejszych rozgrywkach, i wcale nie przesadzam, stał się Sikorski czy Tusk, bo oni zaczęli rozumieć, że jeżeli my mówimy, że jesteśmy wschodnio kompetentni, to znaczy jeżeli coś mówimy, to na zapas zgadujemy, bo wiemy, bo rozumiemy mentalność tej części świata, która dla nich jest nieco odległa i mniej zrozumiała. Dlatego możliwa była misja trzech ministrów Polski, Niemiec.